Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który myślę, że spodoba się fanom fantastyki, którzy chcieliby poczytać trochę książek z queerowymi postaciami, bo tak jak zapowiedziałam, porozmawiamy sobie właśnie o fantastyce z queerową reprezentacją. Tych książek kilka y, zebrałam. Dużo więcej znajdziecie ich w moim poście z queerową reprezentacją w fantastyce. Ja Wam go podlinkuję, tutaj też widzicie, y, jak ten post wygląda. Y, Ja Wam go podlinkuję w opisie. I tam zebrałam wszystkie, może nie wszystkie, ale wiele z wydanych książek u nas w Polsce, które właśnie te reprezentacje mają i są fantastyką. Brałam tę wiedzę z postów innych osób i z Polski, i z zagranicy oraz z informacji o książek, jakie, o książkach, które można wyciągnąć z na przykład profili wydawniczych. Tutaj się skupię na tych książkach, które czytałam, o których mogę coś powiedzieć i które mogę Wam szczerze polecić. I są tu też takie, o których już mówiłam w poprzednich filmach, um, ale są tu też takie, których jeszcze nie widzieliście, a na pewno nie w tym cyklu queerowych filmów, dlatego że albo nie wiedziałam, do jakiej kategorii je dopasować, albo nie pasowały do żadnej kategorii, a jeszcze są trzy, o których zwyczajnie zapomniałam i wstyd się przyznać, bo jedna z tych książek to mój patronat. Ale myślę, że bez zbędnego przedłużenia już przejdziemy do tych polecajek i zaczniemy od książek, od książek, o których już tu mówiłam, czyli od ym, Nikity, a dokładniej dziewczyny z Dzielnicy Cudów Anety Jadowskiej. Jest to pierwszy tom serii o Nikicie. Ym, I tak jak mówiłam, mamy tutaj świat, to uniwersum stworzone przez Anetę Jadowską. Mamy bohaterkę, która wprost mówi o swojej orientacji. Wiemy, że interesuje się kobietami, wiemy, że jest byłą Dory Wilk i wiemy, że gdzieś tam jest jakiś um, obiekt jej zainteresowań, jednak y, nie jest to książka, w której ten wątek romantyczny będzie się wybijał, y, który będzie bardzo istotny. Tutaj jednak skupiamy się wokół innych rzeczy. I tak jak też mówiłam, ta seria jest troszeczkę mroczniejsza niż Dora Wilk. Ma też zupełnie inny klimat. No i jak tutaj już jesteśmy przy twórczości Anety Jadowskiej, to też oczywiście mamy tutaj całą heksalogię o Dorze Wilk. Zarówno Dora, główna bohaterka, jak i jej partner są biseksualni. I jest to wprost powiedziane, zresztą no, wiemy, że w przeszłości Nikita i Dora były razem, a o Mironie też jest to gdzieś tam powiedziane wprost. Z tego co pamiętam, to pojawia się ta reprezentacja też w Cud Miód Malinie.
Więc tak jeszcze nadal pozostając w temacie twórczości jadowskiej, Cud Miód Malina, też tam mamy właśnie queerową reprezentację, z tym, że teraz nie pamiętam, jakich dokładnie bohaterek to dotyczyło. Przechodząc do kolejnej książki, mamy tu moją kochaną cegiełkę, czyli Zakon drzewa pomarańczy Samanthy Shannon. Fantastyka z niezwykle rozbudowanym światem, polityką, intrygami różnego rodzaju, z wieloma perspektywami, z wieloma bohaterami, z dość trudnym progiem wejścia, dlatego że autorka bardzo długo nam nie zdradza wielu istotnych kwestii, to się wyjawia, wyjaśnia w trakcie książki, czasami mega późno. Także dla osób, które wolą raczej lżejsze fanta- lżejszą fantastykę, bym tego nie polecała, tak samo dla osób, które chciałyby zacząć z fantastyką. Ta książka raczej się do tego nie nadaje, bo może Was zwyczajnie zniechęcić, jednak dla fanów książek takich jak, nie wiem, Wojna Makowa, Gra o Tron czy Wiedźmin, zdecydowanie bym tę książkę poleciła. Mamy też właśnie ten wątek romantyczny, który jest queerowy i jest on naprawdę przepięknie poprowadzony. Nie będę mówiła, jakich bohaterek dotyczy, bo niektórzy to uznają za spoiler, ale sygnalizuję, że ten wątek gdzieś tutaj się pojawia i na pewno ta książka jest warta uwagi. Już nawet abstrahując od reprezentacji, ta książka jest po prostu genialną fantastyką i dla mnie ogromnym zaskoczeniem zeszłego roku. W ogóle, gdy teraz to nagrywam, to mi Instagram przypomniał, że równo w zeszłym roku tę książkę czytałam. <laughs> Także, no jak widzicie, ym, też właśnie tak w czerwcu. I właśnie dla tej reprezentacji sięgnęłam po tę książkę, a się totalnie zakochałam, bo nie spodziewałam się, że ta książka będzie aż tak dobra. Naprawdę, nie spodziewałam się aż tak dobrej fantastyki, zwłaszcza że spotkałam się z licznymi opiniami, że no ta książka jest dość kiepska. A jednak w moim odczuciu wcale nie jest. I też tutaj z racji tego, że jestem chwalipiętą, już to ustaliliśmy w poprzednim filmie, mam tutaj autograf Samanthy Shannon, bo była ona na Pyrkonie zeszłorocznym. I właśnie też dlatego sięgnęłam po Zakon drzewa pomarańczy. Po pierwsze dlatego, że czerwiec i queerowa reprezentacja. Po drugie dlatego, że wiedziałam, że ta autorka będzie na Pyrkonie, więc stwierdziłam, że chciałabym się zapoznać z jakąś z jej książek. Przesłuchałam to, bo wtedy nie miałam jej fizycznie. Na Pyrkonie kupiłam sobie swój egzemplarz i zdobyłam autograf. Także ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Na pewno też będę czytać Czas Żniw, czyli inną serię tej autorki. Z tego, tam, z tego co wiem, też jest tam reprezentacja i z tego co wiem, jest to taka reprezentacja, która gdzieś tam mnie najbardziej, powiedzmy, interesuje. Także tak też mówię, że w innych książkach też się pojawia, ale nie czytałam, więc też dokładnie Wam więcej nie powiem o tej książce. Przechodząc dalej i też właśnie pozostając jeszcze w tych takich klimatach dość ciężkiej fantastyki z bardzo rozbudowanym światem, mamy Pustynnego Księcia.
I to jest kontynuacja demonicznego cyklu. Z tym, że ja tę książkę czytałam bez znajomości demonicznego cyklu i teoretycznie można to tak czytać, jednak jest to pierwszy tom serii, która jest bezpośrednią kontynuacją tamtej, bo mamy tu dzieci bohaterów z demonicznego cyklu. Mam nadzieję, że to jak tłumaczę jest jasne. W tej książce mamy po prostu świat, w którym związki jednopłciowe są na porządku dziennym. Bohaterka głównej bohaterki Bohaterka głównej bohaterki. Siostra głównej bohaterki ma żonę, yy, więc tak jak mówię, no jest to mm, po prostu coś normalnego, yy, ale też yy, nie wiem właśnie, czy bohaterkę można Olive yy, uznawać za queerową postać. Yy, I też nie chcę wiele zdradzać, bo wiele więcej rzeczy, bo pewne rzeczy wychodzą w trakcie książki, um, ale jeżeli interesuje Was właśnie queerowa reprezentacja, to tutaj w tej książce też ją e, znajdziecie w mniejszym bądź też większym stopniu. Um, Dalej przejdziemy sobie do książek w sumie jednej autorki, bo mam tu je trzy, z czego jednej Wam nie pokażę, bo moja przyjaciółka ma ją u siebie, ale zaczniemy od Niewidzialnego życia Addie LaRue. I ja tej książki co prawda nie skończyłam. Gdzieś się zatrzymałam w połowie i zatrzymałam się ponad rok temu. Niedługo miną dwa lata, od kiedy zatrzymałam się w połowie tej książki. Na pewno do niej wrócę, bo to nie jest tak, że to jest mój D N F, że ta książka mi się nie podobała. To jest to, że na moment, gdy ja czytałam tę książkę, to nie była książka dla mnie w tamtym czasie. Ta książka mnie przybiła tym, jaka, jaki smutek, jaka samotność bije od tej książki i ja nie byłam na tamten moment w stanie czytać tego. Ale Addie jest postacią queerową. Na przestrzeni książki możemy obserwować też jej relacje z kobietami, jak i z mężczyznami, więc w tej książce też właśnie mamy tę reprezentację. Chodzą, cały czas gdzieś tam się toczą dyskusje, czy Addie jest biseksualna, czy panseksualna. Ja w to nie wchodzę, po prostu jest queer i ja nie muszę jej dokładnie etykietkować. Nie wiem, jak ostatecznie um, Wiktoria Schwab ją określa, ale, ale no. Dlatego ja się nie wypowiadam w tych dyskusjach. Jest queerowa i tyle mi wystarczy. Nie muszę dokładnie wiedzieć, um, dokładnie, wiecie, dopisywać jej tej etykietki, nie? Um, kolejna książka to jest um, Mroczniejszy odcień magii, a dokładniej e, cała trylogia Mroczniejszy odcień magii. Mamy tutaj bohatera, który um, jest queer i to nie jednego, ale nie jest to żadna z głównych postaci. Jest to postać, można powiedzieć, drugoplanowa, ale też dość istotna dla fabuły. Tutaj mamy generalnie świat, gdzie są cztery równoległe Londyny. Mamy czarny, szary, czerwony i biały. I w każdym z nich inaczej wygląda system magiczny i też magia jest na innym poziomie.
I mamy Kela, on ma Kel, tak? Kel, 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 tak, Kel, to jest Kel, który ma możliwość, jest Antarim i ma możliwość podróżowania pomiędzy tymi Londynami. No i przez to jego podróżowanie jedna osoba przenosi przedmiot, który nie powinien się znaleźć, do innego Londynu i zaczyna się walka z mocami zła. Także jest to też bardzo, bardzo fajna i wciągająca od generalnie pierwszej strony fantastyka. Może się wydawać trochę skomplikowana. Na pewno ma bardzo rozbudowany system magiczny, ale który jest moim zdaniem świetnie w tej książce wprowadzony, pokazany, wprowadzony, pokazany. I też mamy bohaterów, których ja na przykład bardzo polubiłam i no, towarzyszenie im w tej przygodzie było naprawdę czymś cudownym. <laughs> A jeszcze tak Wam powiem, bo moja siostra myślała, że to jest tron i ktoś, to, ktoś na nim siedzi. Nie, tu mamy czerwony Londyn, a tu mamy czarny Londyn i tu mamy Kela, który sobie pomiędzy tymi Londynami mm, przechodzi. <laughs> I mamy też kolejną książkę od Victorii Schwab, czyli Vicious. Vicious Nikczemni. I tutaj główny bohater jest aseksualny, jest to po pierwsze potwierdzone przez autorkę, ale też dostajemy potwierdzenie w drugim tomie. I ja się spotkałam z sytuacją, że gdy powiedziałam o tym na TikToku, to ludzie się oburzyli, że no ale jak to, tego nie ma powiedzianego wprost. No ale jest to powiedziane w drugim tomie i wiecie, to nie jest tak, że w momencie, gdy to zostaje powiedziane, to ta osoba nagle jest, nie wiem, aseksualna, biseksualna, panseksualna, niebinarna, trans i tak dalej. Nie, ona jest taka cały czas, tylko w tym momencie jest to jakby potwierdzone, albo w tym momencie ta postać sama to przyznaje, że yy, no, z tym się utożsamia, że to jest to, co go identyfikuje. Yy, więc to nagle nie sprawia, że w pierwszym tomie nie jest, ale w drugim jest, bo jest to powiedziane wprost. Nie. Poza tym też nie zaczniemy czytać drugiego tomu bez znajomości pierwszego. W tym Vicious mamy taki, po pierwsze to jest książka w takich klimatach Dark Academia, po drugie mamy tutaj właśnie akademickich rywali i dwójkę studentów, którzy eksperymentują ze śmiercią, bo chcą być ponad przeciętni. Im się to udaje, ale z tego wynikają pewne konsekwencje, o których my też się dowiadujemy z czasem. Książka ma dość ciekawą konstrukcję. I przez tę konstrukcję też nie jestem w stanie zbyt wiele powiedzieć o fabule, dlatego że z czasem dowiadujemy się o pewnych rzeczach. Wiemy na pewno to, że Victor Vale, czyli główny bohater, był w więzieniu. Wiemy, że jakoś jest to powiązane z jego byłym najlepszym przyjacielem, ale nie wiemy dokładnie, o co chodzi. I poznajemy to, co się działo wtedy, gdy oni eksperymentowali ze śmiercią, równolegle dowiadując się o tym, jak on planuje zemstę. Mamy przeple-, przeplecione gdzieś te rozdziały, I wszystko się z czasem wyjaśnia. Jest też takie odliczanie do tego dnia, gdy ta zemsta ma się wypełnić. I ta książka naprawdę jest świetnie skonstruowana. Ja też jestem fanką tej konstrukcji i myślę, że to jest też coś, co mm, sprawiło, że tę książkę pokochałam. Nie tyle to, co się dzieje w tej książce, właśnie relacje postaci, stworzenie postaci, ten system magiczny, ale też właśnie konstrukcję tej książki. Ja na takie rzeczy też zwracam uwagę. To jest jak dla mnie jak najbardziej na plus. Mm. Przejdziemy dalej i ym, właśnie książka, o której zapomniałam, o której mówię, jest mój to patronat, nie? Fantastyka, dokładnie science fiction z queerową y, reprezentacją, relacją woman love woman i nie wspomniałam o niej w ym, filmie o kobietach kochających kobiety. Tak, chwila ciszy, żeby, ym, żeby dotarło do mnie, jak po prostu się popisałam w tym momencie. Ja też już Wam trochę opowiadałam na tym kanale i podejrzewam, że będę jeszcze o niej opowiadać nieraz. Yy, Także możliwe, że niedługo znudzi Wam się widok tej okładki albo to, że ciągle o tej książce wspominam. Jest to w ogóle debiut polskiej autorki z... Um, hmm. <laughs> To jest ten moment, gdy się nie wie, jak powiedzieć o książce, żeby przedstawić Wam, dlaczego ona mi się tak bardzo podobała. Yy, więc to może wypunktuję. Queerowa reprezentacja, W L W, więc tym, tym bardziej kocham. Yy, postacie, które są świetnie skonstruowane, relacje pomiędzy postaciami i mega fajne rozmowy między nimi. Świat, który ym, jest naprawdę dziwny i początkowo można mieć takie wrażenie, że się nie ogarnia, ale jest naprawdę fajnie skonstruowany. I to, że ta książka zaczyna się od tego, że tu jest włamanie do muzeum, gdzie wykradają klejnoty. I wiecie, w momencie, gdy czytacie książkę i na około dwudziestej stronie śmiejecie się jak głupi do sera w czasie jej czytania i to się utrzymuje do końca, no to, to, to coś znaczy. I dlatego właśnie ta książka jest moim patronatem, bo, bo, bo jest w niej masa elementów, które mnie, które mnie kupują, które sprawiają, że to jest takie, takie moje, to jest dla mnie takie w pewien sposób komfortowe. Tutaj świat, w którym toczona jest walka pomiędzy korporacjami a smokami. Mamy tutaj różne um, istoty, elfy i tak dalej, ale też mamy po prostu ludzi, którzy są udoskonaleni technologią i pewnymi um, nowinkami technologicznymi. No, To jest taki świat, że bohaterka ma coś wsadzone do oka i ona przez to widzi więcej, nie? Um, więc um, jest to naprawdę... Um, to, to generalnie brzmi szalenie, nie? Korporacje i połączenie tego ze smok... Science fiction, korporacje i smoki. Brzmi to szalenie, ale, ale to się trzyma kupy. To się trzyma kupy i jest to na pewno coś, z czym wcześniej ja osobiście się nie spotkałam. Yy, także yy, ja mam wrażenie, że o tej książce mówię strasznie chaotycznie. Ale ja mam wrażenie, że tak chaotycznie mówię o każdej książce, którą kocham. Wiecie co, po prostu czytajcie tę książkę, zaufajcie mi, sięgnijcie po nią, jest fajna. I, um, i tak, bo ja mam wrażenie, że gadam jak potłuczona i z tego nic nie wynika. Także może już przejdę do kolejnej książki i z tą książką będę miała generalnie mały problem. No, są to Te Wiedźmy nie płoną. I to jest w ogóle pierwsza książka z reprezentacją Women Love Women, którą czytałam. Nie mówiłam o niej w filmie o tych książkach Women Love Women, dlatego że tam się wolałam skupić na książkach, które, tak wiecie, totalnie polecam i które kocham i tak, zapomniałam o tym. A ta książka, z tą książką mam taki problem, że um, no to jest fantastyka, tak? Jakby nie patrzeć, to jest fantastyka, to jest fantastyka młodzieżowa. Ale mój główny zarzut wobec tej książki jest taki, że jest tu mało fantastyki, a więcej dylematów nastolatki, która nie potrafi sobie poradzić z toksyczną byłą, ze swoimi emocjami i generalnie ze wszystkim. I jasne, tutaj są czarownice, mamy sabat, mamy jako, jakieś niebezpieczeństwo, ale, ale to mimo wszystko jest takie mało, jak dla mnie, fantastyczne. I właśnie pamiętam, że w momencie, gdy to czytałam, jeszcze po tym jak ta książka była reklamowana, byłam dość zawiedziona. Jednak, no tak jak mówię, jest tu właśnie ta reprezentacja, jest naprawdę fajnie poprowadzona, także myślę, że warto o tej książce wspomnieć. Ja też generalnie mam w planach reread tej książki i sięgnięcie po drugi tom, bo leży u mnie na półce i nadal go nie przeczytałam. I może gdy teraz podejdę do tej książki z innym nastawieniem, ale nie tylko właśnie względem tego, że już wiem, że tu nie ma zbyt dużo fantastyki, ale też z innymi poglądami i z mniej, z w ogóle nie homofobicznym podejściem, to myślę, że też ta książka dużo bardziej mi się spodoba. Generalnie w momencie, gdy ja czytałam tę książkę, to był moment, gdy ja też sama dopiero odkrywałam siebie i yy, miałam mały problem z relacją yy, bohaterek, Ale wiem, że on wynikał z tego, że ja miałam problem, by zaakceptować to, że ja jestem queer i to się gdzieś przekładało na to, że gdy czytałam o związkach kobiet, miałam z tym problem, gdzie nie pojawiało się to przy czytaniu książek, gdzie były związki mężczyzn, bo na przykład czytając Dary Anioła, moją ulubioną parą bohaterów jest Alek i Magnus. I ja ich kochałam totalnie, a czytając to czułam straszny gdzieś taki dyskomfort i, i myślę, że teraz po latach, bo trzy lata mijają od czytania tej książki, yy, trochę inaczej też na nią spojrzę. Yy, Teraz będę się posiłkować moją karteczką, bo jeszcze wypisałam sobie książki, żeby o nich gdzieś tam yy, nie zapomnieć. Mówiłam już o dwóch z nich, ale jeszcze mam dwie inne pozycje i trzy, o których wspomnę tak na zasadzie, że, że wspomnę, ale zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi z tamtymi książkami. Idąc dalej, mamy Twierdzę Kimerydu i Twierdzę Tytonu. Są to dwa tomy jednej serii Magdaleny Pioruńskiej, polskiej autorki, która ostatnio w ogóle wydała Miłość z TikToka, to jest ta sama autorka. Tutaj mamy świat fantasy, mamy świat, w którym są dinozaury, w którym żyją półdinozaury i mamy naprawdę sporo queerowych postaci. Generalnie akcja, pamiętam, wygląda tak, że jakaś y, kobieta trafia do Afryki, no to jest nasz świat, tylko po prostu są tam dinozaury i, i półdinozaury i tak dalej. I trochę inaczej wygląda, powiedzmy, polityka tego świata. Ja to czytałam dość dawno, więc ja też nie będę zbyt wiele mówić, bo nie chcę Was tutaj wprowadzać w błąd. Ale kobieta trafia do Afryki i do wioski, w której właśnie żyją te półdinozaury, dinozaury. To są też osoby, które generalnie są poddawane jakimś badaniom i tak dalej. Ona wyjeżdża tam z jakąś chyba misją. Jest ten taki jeden złol. Ja to tak tłumaczę pokrętnie, ale ja naprawdę dawno temu to czytałam. I ja bardziej niż fabułę pamiętam emocje, jakie mi towarzyszyły w czasie tej książki. Zwłaszcza drugiego tomu, który mnie po prostu rozgniótł emocjonalnie. I powiem Wam, że ja bardzo chętnie bym wróciła do tych książek. Żałuję trochę, że ich nie mam na półce, bo wtedy bym zrobiła ich reread. I myślę, że um, na pewno kiedyś do nich wrócę. Ale właśnie tutaj też mówię, mamy reprezentację, jest to też polskiej autorki książka. Um, I pamiętam, że ja też miałam trochę zastrzeżeń względem tej książki wtedy, gdy ją czytałam, na zasadzie tej reprezentacji, ale też wiem, z czego to wynikało, bo czytałam ją w podobnym czasie, co Te Wiedźmy nie płoną, z tym, że mm, albo nawet wcześniej, przed na pewno Te Wiedźmy nie płoną, więc to był trochę inny te- etap i trochę inne myślenie u mnie. Um, ale no, mówię, że jest i, i na pewno polecam, bo pamiętam, że te książki zrobiły na mnie ogromne wrażenie i bardzo też bym chciała gdzieś do nich wrócić. Przechodząc już dalej, mam jeszcze książkę Wszyscy jesteśmy łotrami. Tak, ten hit w ogóle social mediów, o którym było mega głośno w momencie premiery. Mamy tutaj taki turniej, gdy wchodzi ten krwawy księżyc, to reprezentanci z rodzin magów stają do walki na śmierć i życie i wygrywa jeden, który... Powiem Wam, że już teraz nie pamiętam, o co to chodziło. Generalnie ta książka była dla mnie sporym mm, zawodem, ale z tego względu, że po takim hypie na tę książkę oczekiwałam, że to będzie coś naprawdę wow, super i że mnie zmiecie z planszy. A generalnie gdyby nie ta końcówka, to, to ja bym tę książkę oceniła, nie wiem, na cztery gwiazdki na dziesięć. Ta końcówka tę książkę ratuje i trochę podnosi moją ocenę. Myślę, że sięgnę po drugi tom. Ale wiecie, ja tę książkę czytałam dość niedawno, bo jakoś w styczniu, a na ten moment nie jestem Wam ani w stanie wymienić postaci, ani wymienić e, jakiejś zasady tego turnieju, ani gdzieś tam, albo też ta fabuła gdzieś mi się tam zatarła. Po prostu mówię, że w tej książce też jest reprezentacja, więc być może Wy się tą książką gdzieś zainteresujecie. O tej książce się też mówi, że to jest takie połączenie Igrzysk Śmierci i Vicious i trochę się z tym zgadzam, w sensie pojawiają się tu podobne motywy do Igrzysk Śmierci, ale z Vicious bym jednak tego gdzieś tam nie, nie łączyła. Przejdę teraz do tych książek, o których Wam mówiłam, że one jakby są trochę z innej kategorii. Ale dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy reprezentację, ale ona ani nie odgrywa istotnej roli względem fabuły, ani nie dotyczy ważnych postaci, w sensie ważnych postaci, ale to są postaci raczej drugoplanowe i też kwestia ich orientacji nie jest jakoś widocznie pokazana. Ym, wiemy o tym, jest to powiedziane wprost, ale mam wrażenie, że to jest tak na drugim planie, gdzieś tam jako wątek poboczny są te postacie, ich relacje romantyczne i tak dalej. Mamy tutaj dwory, mamy tutaj Okrutnego Księcia i mamy tutaj Wiedźmina. I tak jak mówię, ta reprezentacja gdzieś tam się pojawia, jednak na dalszym planie. No, no może w Wiedźminie jest trochę inna sytuacja, jednak nadal nie jest to gdzieś tam na pierwszym planie, nie jest to najważniejsze dla fabuły, dlatego te książki gdzieś tam wspominam je na końcu, bo też sądzę, że jeżeli ktoś szuka reprezentacji, to te książki nie spełnią czyichś oczekiwań względem tego, żeby tę reprezentację w książce mieć. Także myślę, że to już będzie koniec tego filmu. Zachęcam Was jak zwykle do wchodzenia w linki poniżej, do subskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do wpadania do naszej grupy Queerowe Książki, do pisania w komentarzach, jakie Wy książki polecacie właśnie z fantastykę z tą queerową reprezentacją i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!